Leszy to demon lasów i zwierząt. Przedstawiany jest jako wysoki i potężny mężczyzna o zielonych oczach i długich włosach. Jego ciało jest pokryte liśćmi i mchem, co sprawia, że doskonale blenduje się z otoczeniem. Leszy ma moc kontrolowania zwierząt i roślin. Często można go spotkać w gęstych lasach, gdzie strzeże swojej przestrzeni przed intruzami. Leszy jest niezwykle zazdrosny o swoje terytorium i może ukarać każdego, kto zagraża lasowi. Baba Jaga to postać o skomplikowanej naturze. Często przedstawiana jest jako stara kobieta lub wiedźma o niezwykłych zdolnościach magicznych. Jej cechy zewnętrzne różnią się w zależności od opowieści, ale najbardziej charakterystycznym elementem jest jej chata, która stoi na kurzych łapach i obraca się wokół własnej osi. Baba Jaga jest znana z tego, że pomaga lub szkodzi ludziom w zależności od ich zachowania. Może być zarówno przewodnikiem, jak i przeciwnikiem w podróży bohatera.